Czajcie, jaką miałem sytuację pojebaną? Ja pierdolę. Natalia z takim, nie wiem to opisać, takim mega nieśmiałym uśmiechem na twarzy mnie patrzy. Ubrana jeszcze wtedy była, nie? I pyta mnie, zrobiłbyś mi minetkę? Ja na nią spojrzałem, mi się kurwa źrenice rozszerzyły. I na nią mówię do niej, co kurwa? I znowu powtórzyła, czy zrobiłbyś mi minetkę? Kurwa, jakiej listwę wyjebałem w twarz człowieku. Kurwa, tak siadło, że aż sąsiad zapytał, czy nic się nie stało. Tak mnie kurwa znieważyła. Jak może kobieta zapytać mężczyzny, czy ją wyliże? Czy ja kurwa Shrekiem jestem, żeby wchodzić w moczary? Ja pierdolę. Rozumiecie, że podobno faktycznie zdarza się tak, że mężczyzna liże kobietę? Świry. No kurwa, świry w chuj. Weź, bo zaraz Maja Staśko cię zlinczuje. Za co mam mnie zlinczować? Za moje preferencje? <laughs> Pojebani ludzie, człowieku, naprawdę. To oni istnieją, nie?
Internecie Henio od